O, jaką mam ekstra broń, powiedział Bury Koń. Do widzenia, zombiaki. Jaka armia goni kolegę, zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę. O, kasiurka z nich wypada. Cieszy się zombiaków gromada, a przede wszystkim BlueJane się cieszy i po kasiurkę pospieszy. O, jak fajnie, tylko spójrzcie. Brawo, bravissimo. Ej, ty, kolego, ja ci pomogłam, a teraz ty do mnie strzelasz. I rozpadłam się, je, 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 co tu dzieje się? Patrzcie, zombie demonisko, zaraz cię rozwalę. O tak, to jest chyba jakiś bosior. O nie, o nie, jakie kolce, pomocy, pomocy, jakie ma rogi. Sio mi stąd, koleżko. O nie, o nie, o nie, trzeba uciekać z tych kółek. Ojej. Patrzcie tylko, zaraz cię pokonam, mój drogi, ile kasiury wyrzucił! Jak fajnie, jak fajnie, zbieramy i zbieramy i się tutaj nie ociągamy. O, jak ekstra, no, brawo, bravissimo, moja BlueJane. E, ktoś do mnie strzela! O nie, to wszystko za, za tą pomoc, której wam udzieliłam. Naprawdę? Jej, to jest moja baza. Świetnie tutaj wygląda, nie sądzicie? Mam jednego zombiaczka, takiego smutnego, samotnego. O, mój drogi kolego, zaraz ci innych kolegów dokupię. O tak, najpierw pozbieram trochę tych kulek. Kule, drakule, powiem wam to czule. I zanosimy do machinerii, która przerabia te kulki na kasiurkę. O, jak podskakuje ten zombiak, podskakuje. O, moi drodzy, i rękami wymachuje. O, kupimy sobie trzy zombiaki. No pewnie, zaraz was połączę, to jasne jak słońce. I jest zupełnie nowy, taki krwawy, bardzo, bardzo ciekawy, uśmiechnięty, w niebo wzięty, plus cztery, a nie plus jeden, zawsze coś, zawsze coś nowego. O tak, o tak, zanosimy, zanosimy do machinerii naszej. O, jak miło, jak miło. No dalej, BlueJane, zbieraj, zbieraj te kulaski. O tak, dla naszej Blue Jane'aski i zaś do machinerii zanosimy. Jaka tutaj jestem sprytna? Ha, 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 brawo, bravissimo, nasza BlueJane. I co? Zombiaczek nowy będzie? O tak, plus trzy, je, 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 fajnie tutaj bawię się. Już mam dwa krwawe zombiaki. O tak, kto to taki? To zombiaki, to zombiaki. No, fajnie. Proszę bardzo. O, rejt sobie trochę poprawię. O, żeby szybciej się przerabiały te kulki na kasiurkę. I zombiaczki dokupuję. No, zaraz was połączę. Czekajcie, czekajcie, będzie ktoś nowy. Coś mi się wydaje, bardzo nietypowy. O, miner? Górnik? Serio? Ho, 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 ale fajnie, fajowo. No, koleżko, koleżko, O, jaki masz kilof! Czemu jesteś taki smutny? O, kupujemy sobie broń. O tak, taki pistolet. Taki pistolet. Póki co, póki co, taka zwykła broń, niestety, niestety to nie są kabarety. Patrzcie tylko, taka krótka, troszkę jest, ale nie ma już łez. Do widzenia, panie zombiaku. Ha, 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 on goni mnie, je, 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 co tu dzieje się? Rozwalę go, nie dogoni mnie. I jest kasiurka, zbieramy kasiurę. No pewnie, no pewnie, jeszcze tutaj jest. O, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, zombiaku. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo, bardzo miło mi, jak fajnie. E, to była moja kasiurka, moja kasiura to nie bzdura, powiedziała kura. Siomi stąd, koleżko, zostaw mnie w spokoju. O, ha, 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 a, e. Co się stało? Co się stało? Ciele oknem wyleciało? Chyba tak, chyba tak. No to co? Kupujemy sobie zombiaczki kolejne i łączymy was. Ktoś nowy powstał. Big zombiak, który uwielbia kurczaki. Patrzcie tylko, jakie złowrogi. Kurczak z BlueJane? Nie, nie, nie. Co tu dzieje się? Tier czwarty. I nasz umysł jest otwarty na zbieranie kulek. Kule, drakule, kule, drakule. Już mam teraz dwa. Tralalala, co się zajadają kurczakami. Widzicie tylko sami? No pewnie, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie się tu gra. I zanosimy do machinerii nasze kulki drakulki, no pewnie, no pewnie. I jestem w niebie, proszę ciebie, no super. O, teraz więcej sobie kupię. Plus trzydzieści? Naprawdę? Wow! Widzieliście to niesamowite, ile tych probówek z zombiakami już mam. Ram, pam, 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 pam. Plus trzy, je, je, je. Co tu dzieje się, kochani? I łączymy was. Ktoś nowy powstanie. O! Strażnik, pan zombiak strażnik. Dzień dobry. Ojej, jaki smutny, chyba się czegoś boi. Biedactwo. Tier piąty. Jej, jak fajnie. Patrzcie tylko, co on tak macha tymi rękami. O, zobaczcie tylko sami, jaką mam broń. Od razu lepiej. Jej, jaki karabin. Tak mi się coś wydaje. Rewelacja, rewelacja. No to co? No to co? Będzie przepyszna kolacja z zombiaka? Do widzenia, do widzenia, do o nie zobaczenia. Gonią go, je, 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 co tu dzieje się? Pomogę ci, tak, mój drogi. O tak, pam, param, pam, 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 param, pam, pam, pam. Prawie rozwalone, życie wasze jest skończone. O tak, moi drodzy, i zbieramy kasiurkę. O, kasiurka, kasiurka z naszego podwórka, jak miło, jak miło. I wracamy się, je, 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 bo trzeba sobie troszkę rozbudować naszą drużynę zombiaków. Ha, ha, ha! Rozpadły się, nie dostały się do mojego domku, bo mam takie fajne laserowe drzwi, je, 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 co to za plama, co to za plazma radioaktywna. O nie, tutaj się rodzą bosiorzy. O, Ojej, proszę bardzo, proszę bardzo, jak mnie goni. Zostaw mnie, koleżko. Wiosenny zombiak. Jakie masz skrzydełka, motylaste, bluejanaste, ha, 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 tralalala, tralalala, jeszcze trochę, jeszcze trochę i będzie kasiurka. No, proszę was, proszę was. Wow, ile kasiurki, ej, to jest moje, to jest moje, zostaw mi, zostaw mi trochę tej kasiury. O, jej, dużo tutaj jest graczy, tralalalala, a my zbieramy sobie kulki, żeby zaraz rozwinąć nasze zombiaki. Ktoś nowy się na pewno pojawi, zanosimy do depozytu, oczywiście, oczywiście, zanim zwiędną wszystkie liście i kupujemy sobie plus dziesięć. O! Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I co teraz? I co? Jeszcze tutaj dokupię sobie. Je, je, je. Ile tych probówek! Jak miło, jak miło! I jest nowy zombiak! Zombiak pirat! Jej, przygoda to taka! Mój drogi i kapelusz z trupią czachą. Patrzcie tylko, co to takiego? O, jakieś podziemne piwnice! I zjemy przepyszną jajecznicę. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, kogut pieje, co tu się dzieje? I co, i co, i co? O, proszę bardzo, mamy takie laboratorium zombiakowe. Tak mi się coś wydaje. Czekajcie, czekajcie. O, jak fajnie. Patrzcie tylko, mamy nasze probówki z zombiakami. Jeszcze nie wszystkie odkryte. Strasznie tego dużo. Naprawdę, naprawdę, ale i tak rewelacyjnie się tu gra. Tralalala, no to wracamy się, je, je, je. O! Patrzcie tylko, uwięzione zombiaczki biedne, nie mogą się wydostać, pewnie przeprowadzamy na nich jakieś eksperymenty. No to co? O tak, zmywamy się stąd, tralalala, świetna ta przygoda, ojej! Mech zombie, jakiś taki mechaniczny, a przy tym bardzo śliczny, robotyczny. O, pomocy, pomocy, ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku z zombiaka. Bo przygoda to taka, siomi stąd, wstrętny zombiaku. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę i będzie kasiurka, będzie kasiurka z podwórka. No dalej, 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 jeszcze trochę. O, udało się, je, je, dawajcie tą kasiurę, zostawcie mi trochę. E, proszę was, proszę was, by ta nauka nie poszła w las. Udało się, brawo, bravissimo, tak jest, tak jest. E, łomem mnie załatwił. Niedobry gracz, niedobry. O, mamy kąpiel w kulkach, jak fajnie, kolorowych. O tak, tyle tutaj tego jest, tyle tego, mój drogi kolego. I jest taki zombijaczek, moi drodzy, zatruty, albo który zatruwa. I taki żołnierz. No właśnie, i co teraz? Plus sto, je, je, je. Ile zombiaków tutaj pojawiło się i jest nowy, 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 taki nietypowy.
O, jakiś taki z grupy specjalnej? Czy coś w tym stylu? Tier dziewiąty? Wow, jak ty ekstra wyglądasz, twoje kulki są sporo warte. O tak, o tak. Idziemy sobie do góry i kupujemy zupełnie nową broń. Czekajcie, czekajcie. O, niczego nie mogę dotykać. Ciebie chcę, je, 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 pięć, nie, dziesięć milionasów kosztujesz. O, ale BlueJane Kasiury tutaj nie żałuje na dobrą broń. Tak jest, tak jest, jaka długa, powiedziała papuga. O, no dobra, to co? Idziemy zaraz na polowanie, moi drodzy, ale jeszcze chcę sobie dokupić trochę zombiaczków, sto pięćdziesiąt i pojawia się nowy. Widzieliście to? Taki demoniczny, przy tym bardzo, bardzo śliczny. Ile kosztuje? Ciekawe, to twoje jajucho. Ho, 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 no dalej. Czekajcie, czekajcie, patrzcie! I jest kolejny, kolejny bosior! Pomocy, pomocy, ratunku, ratunku! On jest jakiś taki zaklęty, przy tym w niebo wzięty. Co to za kolce gorące, lawą pachnące. Ała, ała, ała! Nie właź we mnie, koleżko! Bardzo cię proszę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę i będzie po tobie. Ha, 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 zaraz to zrobię. I co, i co? No, brawo, ile kasiury! Zbieramy, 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 już na nic nie czekamy. Ile tutaj jest graczy, jak fajnie. O, miło się gra w drużynie. E, ktoś do mnie strzela! Pomocy! O nie, i rozpadłam się, kochani. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.